Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj, a mam trochę czasu, więc wam ponagrywam dzisiaj przez pół dnia. <laughs> dzisiaj prospero, dalszy ciąg, to znaczy yy, kosmiczne wilki. Tak więc lećmy z tematem. Gnają precz maleficarum, przepędzają je, ranią je tak bardzo, aby wiedziało, żeby nie wracać. Karzą je i wyjaśniają mu, czym jest ból, tak aby nie chciało do nas wracać i nas niepokoić. Ogwaj, ogwaj, helmhorot. Helmschrott jak Jarl III Wielkiej Kompanii. Prospero, niegdyś zielony, niemal rajski świat, stał w płomieniach. Ryk spadających na planetę lanc i pocisków mieszał się z hukiem płomieni trawiących równiny i lasy wokół Ticka. Samo wspaniałe miasto miało, stało niewzruszone wśród dymów pożarów, które zamieniły powierzchnię w pogrzebowy stos. Tarcze kinetyczne czarnoksiężników z Bractwa Raptora spełniały swoje zadanie jednak za straszliwą cenę. Nagle, dokładnie tak samo gwałtownie jak się rozpoczęło, bombardowanie orbitalne ustało i świadczyło o nim jedynie głuche echo przewalające się nad stolicą Prospero. Nakryte dymami pożarów i dryfującym popiołem niczym pogrzebowym całunem miasto nigdy już nie miało zabłysnąć w promieniach słońca. Gdy na okrętach ekspedycji karnej zamilkły działa, Otwarły się wszystkie dostępne śluzy. Flota, jeszcze chwilę wcześniej miotająca na Prospero ogień i żelazo, uwolniła najstraszniejszą broń, jaką posiadała. Niczym łańcuchy pocisków od wielkich okrętów zaczęły odrywać się całe stada Stormbirdów, Warhawków i innych jednostek desantowych. Kiedy weszły w atmosferę, fale uderzeniowe tworzące się przed każdym z pojazdów zlały się w jeden przeciągły grom, który raz wkrótce przewalił się nad dachami pośród piramid Tiska niczym zwiastun nadciągającej zagłady. Po pierwszym szoku, wywołanym niespodziewanym uderzeniem, siły obronne Prospero zaczynały się mobilizować, według protokołów przewidzianych na taką sytuację, i wkrótce w stronę pędzących w szaleńczym nurkowaniu desantowców pomknął ogień przeciwlotniczy. Trafione zaczynały ciągnąć za sobą ogon czarnego, oleistego dymu, znacząc swój śmiertelny upadek, inne po prostu eksplodowały w powietrzu, a z kul ognia ku powierzchni spadał deszcz od łamków i szczątków załogi. Większości jednak udało się bezpiecznie przedrzeć do pułapu, na którym piloci rozpoczęli, iście wariacki manewr wyprowadzenia swoich pojazdów z samobójczej trajektorii. Maszyny protestowały wyciem silników i trzeszczeniem kadłubów. Dla części z nich był to ostatni manewr z urwanymi skrzydłami, złamane i zgruchotane siłą przeciążenia podążyły w swą ostatnią drogę. W kilku przypadkach tam, gdzie wytrzymała maszyna, zawodziły nawet nadludzkie umiejętności refleks Astartes i doszło do kolizji w powietrzu. Te z desantowców, które przetrwały, pomknęły naprzód tuż nad wzburzonymi wodami morza Valperin, ciągnąc za sobą pokręcone zawirowaniami powietrza smugi kondensacyjne. Siły ekspedycji karnej uderzyły na Tiska od strony zachodnich, słabiej bronionych dzielnic służebnych i starego Tiska. Pierwszym ze Stormberdów, które z wyciem i łomotem spadły na miasto, był pomalowany na szaro noszący na dziobie dwie stylizowane wilcze głowy pojazd samego Wilczego Króla. Ledwie Stormbert dotknął ziemi swoimi płozami, opadła przednia rampa i z trzewi pojazdu wyszedł Leman Raz i jako pierwszy z najeźdźców postawił stopę na Prospero. Gdy ujrzał zniszczenie, którego dokonał jego legion, zawył przeciągle w niebo, a sekundę później do jego głosu dołączyły również dwa fenryzjańskie wilki, które mu towarzyszyły. Czołówki szóstego legionu bez tracenia czasu uderzyły w głąb dzielnic portowych, niczym walec parli naprzód pomimo prób zmontowania przez obrońców jakiegokolwiek poważniejszego oporu. Wilki niosły śmierć i zniszczenie na rozkaz samego wszechojca i nic nie było w stanie ich zatrzymać. Próby desperackiej obrony były przejawami tak samo determinacji i męstwa, jak i desperacji, wobec, e, bowiem obrońcy byli tylko ludźmi. W południowo-zachodnich sektorach miasta gromadziły się resztki prosperiańskich pionierów uderzeniowych, których większość zginęła, gdy spowodowane bombardowaniem orbitalnym lawiny zmiotły większość ich położonych w górach koszar. Gwardia palatyńska rozlokowała się na obrzeżach płonącego portu, obsadzając wysokie pozycje, górujące nad kierunkiem, z którego mieli nadejść napastnicy. Dowódcą gwardii był Keyton Afea, młody i utalentowany oficer pochodzący z jednego z najstarszych i najznamienitszych rodów na Prospero. Mistrzowski sposób, w jaki rozmieścił on swoje siły, stanowiłby przykład do analizy we wszystkich szkołach gwardii imperialnej, jednak wszystko to zdało się na nic. Furia natarcia prowadzonych przez Elmana Ransa kosmicznych wilków zmiotła pozycję Afei w mniej niż dwie minuty. Nawet elitarna, pysznie umundurowana i perfekcyjnie wyszkolona gwardia iglic stanowiła jedynie pomniejszą, irytującą niedogodność w natarciu sfory. Dobrze uzbrojeni, wyposażeni w pancerze zintegrowane z ich wspaniałymi czerwonymi mundurami, byli w stanie stawić opór niemal każdemu najeźdźcy, jednak w brutalnym starciu z urodzonymi drapieżcami nie mieli najmniejszych szans. Ginęli roznoszeni na strzępy bolterowym ogniem, fenryzjańskimi mieczami i toporami, czy rozrywani zębami. A jedynymi świadkami ich bohaterstwa mieli pozostać jedynie ci, którzy nieśli im śmierć. Pewną nadzieją dla obrońców pozostawała ich najcięższa broń zamontowana na pojazdach, jednak i ona szybko zgasła. W bitewnej gorączce Jarl Ogwaj Ogwaj z trzeciej wielkiej kompanii doskoczył do jednej z maszyn, złapał ją niczym fenryzjańskiego Seinetti Sein Yeti, i osadził w miejscu, po czym mieczem mocy rozprół jej kadłub i zasypał wnętrze bolterowym ogniem. Podobne sceny rozgrywały się wszędzie w strefie walk, a ostatnim gwoździem do trumny stał się moment, gdy ze stref lądowania z rykiem silników niczym bryły granitowej skały wytoczyły się surowe kształty Predatorów, LandRaiderów i innych pojazdów, wygniatając gąsienicami nowe drogi wprost przez stojące na ich drodze budynki. Zabudowania Tiska co do jednego kiedyś mogły urzekać swym pięknym yy, pięknem i kunsztem, z jakim zostało wykonane. Miasto zostało zaplanowane jako wielka, otwarta struktura przecinana szerokimi alejami i wspaniałymi parkami. W sektorach służebnych nawet budynki o najpodlejszym przeznaczeniu zdobione były szkłem, polerowanym metalem i wspaniałymi iglicami. Stający nad Prosperoświt ujrzał wspaniałą niegdyś stolicę płonącą niczym stos pogrzebowy. Większość architektonicznych cudów została co najmniej zdewastowana w czasie walk, szkło ze zniszczonych elewacji zaścielało ulice, a wśród gorejących ruin zalegały niezliczone zwłoki tych, którzy stanęli na drodze Wilka Fenryka. Swora odniosła błyskawiczne i piorunujące zwycięstwo, jednak starcie z prawdziwym przeciwnikiem czekało na nią w sercu płonącego miasta. Tworząc plastalowo-ceramitowy łańcuch, legioniści Tysiąca Synów sformowali się wokół sześciu piramid Tiska, tworząc przyczółek obronny, którego centrum stanowił plac Okulum. Zakuciwe wspaniałe karmazynowe pancerze Astartes samą swoją obecnością zapobiegli przemienieniu bitwy w bezładną ucieczkę. Gdy siły obu legionów zaczęły zbliżać się do siebie, bolterowy ogień kosmicznych wilków zaczął napotykać identyczną odpowiedź. W zimnym opanowaniu i determinacji, tysiąc synów odpowiadał na atak tak, jak powinien robić to Legion Startes. Strzelanina nie trwała jednak zbyt długo, bowiem rozpędzona sfora szybko skróciła dystans i zwarła się z przeciwnikiem w walce wręcz. W przypominającym grom huku, szara fala kosmicznych wilków uderzyła w karmazynową ścianę tysiąca synów. Piętnasty legion Wpadał pod ciosami fenryzjańskich toporów i mieczy, zaś miejsca, przez które przeszedł wilczy król, pozostały, pozostawały usłane z masakrowanymi ciałami synów Magnusa. Zakuci w pancerze terminatorów, Huskarlowie nie pozostawali w tyle za swym prymarchą i również parli w największe grupy nieprzyjaciół, kładąc ich pokotem, samemu wydając się być niewrażliwym na ogień i ciosy obrońców. Wojownicy Legio Cestodes. Równie bezlitośnie wycinali sobie drogę oszczędnymi, a jednocześnie potężnymi ciosami swych glewi. W ciągu kilku minut linie tysiąca synów zaczęły się chwiać, a ich liczba pozostałych przy życiu legionistów topniała w oczach. W geście ostatecznej desperacji synowie Magnusa uwolnili swoje moce, jednak użyciem magii legioniści tysiąca synów wydali na siebie ostateczny wyrok. Od tego momentu stali się tym samym, e, czym renegadzcy czarnoksiężnicy i wiedźmy. W tej chwili po raz pierwszy od uderzenia na tiska sfora zaczęła ponosić ciężkie straty. W ich szeregi uderzył, niepo, uderzyły, um, uderzył niepochodzący z tego świata ogień i błyskawice, dziwne nieświatło i wiele innych niewytłumaczalnych zjawisk. Gotowani żywcem wewnątrz swoich pancerzy rozrąbywali w pół, rozrąbywani w pół przez niematerialne ostrza, rozrywani na kawałki przez niewidzialną siłę. Legioniści szóstego legionu zaczęli się cofać w obliczu tak wielkiego malefikarum. Po odepnięciu kosmicznych wilków pozostali przy życiu legioniści tysiąca synów ruszyli do kontrataku, próbując na powrót uformować jako takie linie obronne, jednak płomyk ich nadziei zgasł tak szybko jak zapłonął. Walczących Astartes z nienacka zalała fala psienicznej pustki, a nienaturalne moce masakrujące Wilka Fenrika zostały zepchnięte niewidzialną ścianą wprost do swojego źródła. Czarnoksiężnicy z prospero zaczęli dławić się, gdy moc tkanych przez nich czarów wpychana była im z powrotem do gardeł. Ich palce złożone w mistyczne symbole wykrzywiały się w porażone artrytyzmem szpony. Wielu rozpaczliwie sięgało do szyi, by zwolnić zaczepy hełmów, gdy zaczynali topić się we własnej krwi. Przez wstrząśnięte, pogrążone w ryku zmasakrowanych Astarte z szeregi VI Legionu, w stronę porażonych legionistów tysiąca synów ruszyły zastępy milczących postaci. W porównaniu do zwalistych kosmicznych marins, zakute w pancerze wspomagane kobiece sylwetki wydawały się wręcz filigranowe i niepasujące do starcia toczonego pomiędzy kolosalnymi nadludźmi. Jednak to właśnie one, noszące w sobie gen pariasa, siostry ciszy, były tym, co poraziło wojowników XV Legionu. Zanim ci mieli jakąkolwiek okazję otrząsnąć się z pierwszego szoku, siostry wbiły się w ich formację, zalewając ich ogniem bolterów, oczyszczającymi płomieniami i tnąc wspaniałymi mieczami mocy. Zjawisko to było tak samo piękne i pełne gracji, jak przerażające, jak, jak przerażające, bowiem wojowniczki nie wydawały z siebie najmniejszego dźwięku i jedynymi słyszalnymi odgłosami były wrzaski katowanych ich obecnością i mordowanych bez litości Astartes, trzask pękających ceramitowych pancerzy, szczekanie bolterów i ryk płonącego prometium. Wkrótce do dziewic, pu do dziewic pustki dołączyli synowie Rasa i masakra tysiąca synów rozgorzała z nową furią. Resztki XV legionu po raz kolejny wykazały, że tysiąc synów godny był miana prawdziwych Astartes. Wybijani bez litości po raz kolejny zreorganizowali swe szyki, by stawić czoła swym katom. Ich wysiłki skupiły się na siostrach ciszy, których szeregi zaczęły topnić do momentu, w którym synowie Magnusa raz jeszcze mogli użyć swego najpotężniejszego oręża. Gdy odzyskali możliwość korzystania z mocy psionicznych kilku kapitanów tysiąca synów wyprowadziło kontratak i wbiło klin w potężne morze oddziałów Wilka Fenryka. Po raz kolejny, nawet to małe zwycięstwo, miało okazać się jednak krótkotrwałe, bowiem spadł na nich sam wilczy król i jego doborowy oddział Terminatorów. W desperackiej próbie odwrócenia losów starcia, a może i całego uderzenia, na Prospero kapitan Aura Magna z kultu Pire podjął próbę zabicia Prymarchy Kosmicznych Wilków. Zebrawszy wszystkie swe siły, zaatakował Lemana Ransa potężnym płomieniem zrodzonym w Osnowie. Nienaturalny ogień poraził tych, którzy stali najbliżej Prymarchy, zaś jego samego oszołomił i przez uderzenie serca wydawało się, że rozpaczliwy plan się powiedzie. Wilczy król jakimś cudem zdołał jednak skontrować skierowany w niego czar i obrócić go przeciw kapitanowi Aura Magmie, który skąpany w swoich własnych płomieniach w mgnieniu oka obrócił się w popiół. Dzika furia wilka, wilka Fenryka po raz kolejny zmusiła tysiąc synów do odwrotu, a ich szeregi z minuty na minutę topniały niczym lód skuwający morza Fenrysa, gdy ten pod koniec wielkiego roku zbliżał się do wilczego oka, Kolejną próbę oporu podjęli oni u stóp piramidy Fotepa, siedziby swego prymarchy, gdzie skronili się wszyscy ci, których, którym jakimś cudem udało się przetrwać dotychczasową rzeź. Skrwawieni, zmęczeni i pozbawieni nadziei, raz jeszcze stanęli dumnie wśród odłamków szkła, kryształu i potarganych zwojów skąpanych w wodzie wyciekającej ze strzaskanych fontan placu Okulum. Gniew imperatora spadł na nich niemal natychmiast, nie dając im szans na jakiekolwiek wytchnienie i odpoczynek. Tym razem a, na otoczonych obrońców spadły połączone siły VI Legionu, Custodes i Sióstr Ciszy. Ku ich przerażeniu wraz z Marines, Wilka Fenrika przybyli Wulfeni z XIII Wielkiej Kompanii. Byli to kandydaci do szeregów kosmicznych wilków, którzy na etapie swej przemiany ulegli straszliwej potędze Canis Felix i przeobrazili się w dzikie bestie, przypominające Wilkołaki. Z antycznych terrańskich legend. Wypełnieni pierwotną furią spadli na tysiąc synów niczym huragan, a ich kły i szpony rozdzierały ceramitowe pancerze równie łatwo jak papier. Ich uderzenie wybiło w liniach obrońców krwawą dziurę, w którą momentalnie wlała się fala napastników, zwijając flanki XV legionu. Ci, którzy mieli dość szczęścia, by przeżyć, lub dość umiejętności, by wyciąć sobie drogę, wycofali się pod dowództwem pierwszego kapitana Azeka Arimana na groble prowadzącą do bram piramidy Fotepa. Chociaż początkowo Magnus pogodzony był z losem, który sam na siebie sprowadził i jakby na to nie patrzeć otworzył napastnikom drzwi na Prospero, to jednak z czasem coś zaczynało się w nim zmieniać. Dzika, nieokiełznana furia kosmicznych wilków, rzeź, jakiej dokonywali oni na ulicach jego ukochanego tiska i bezmyślne zdawałoby się zniszczenie. Uniesione przez wojowników VI Legionu, spowodowały, że w jego duszy coś pękło. Harmazynowy król postanowił odpowiedzieć na przedśmiertne błagania swoich synów i dołączył do nich, w zdawałoby się, ostatniej godzinie. Kiedy wystąpił do boju, prezentował sobą co najmniej wspaniały widok. Zakuty był w złoty, mistrzowsko wykonany pancerz, a jego czerwone włosy przypominały płomień. Jego ciało nabrało nieznanego dotąd nikomu odcienia czerwieni, aż płonęło od środka przepełnione mocą, jakiej Magnus nie zaznał w swoim życiu. Zdzierżonej w ręce laski miotał błyskawice tak potężne, że każdy pojazd przez nietrafiony znikał w kuli ognia i przypominającym grom huku. Jedynym przepełnionym wściekłością okiem potoczył po zastępach przerażonych Wilka Fenrika, każdy z wilków, który napotkał jego wzrok niemal od razu, padał martwy, zabijany przez szaleństwo, w którym pogrążał się jego umysł na widok bezmiernej głębi chaosu, czającej się w spojrzeniu karmazynowego króla. Jedynymi, którzy pozostali niewrażliwi na tę przerażającą moc, byli Lehman Raz i dwa towarzyszące mu fenryzjańskie wilki. W oczach wilczego króla pełzały iskry niecierpliwego oczekiwania, jak gdyby smakował i napawał się wizją nadchodzącego starcia. Wykorzystując swój talent i potęgę, Magnus spowolnił czas, by przed nieuniknioną walką z bratem wydać ostatnie rozkazy swemu ulubionemu synowi. Ariman miał poprowadzić niedobitki legionu do piramidy Fotepa, gdzie czekał na niego Amon, adjutant prymarchy dzierżący bezcenny dar, który właśnie Ariman miał uratować z zagłady Prospero. Z czułym, niemal e, w czułym, niemal ojcowskim geście prymarcha sięgnął do jadeitowego skarabeusza, znajdującego się na środku na napierśnika Arimana. Kiedy ręka Magnusa dotknęła klejnotu, zaświecił on bladym światłem, a Riman poczuł całym sobą wielką moc, jaka w nim zapłonęła. Według wyjaśnień karmazynowego króla kamień ten został wyrzeźbiony z materiału, pochodzącego z prosperiańskich grot rozmyślania, zaś każdy z tysiąca synów nosił w swoim pancerzu podobny. Siłą rzeczy skąpane wyjaśnienia, skąpe, skąpe wyjaśnienia zakończyły się enigmatycznym stwierdzeniem, że kiedy nadejdzie czas, Ariman będzie wiedział, czemu miały się one służyć, i że właśnie jego zadaniem będzie skoncentrowanie całej swojej energii psionicznej na klejnocie swoim i swoich braci bitewnych. W tamtej chwili instrukcje prymarchy były dla Rimana niemal całkowicie niezrozumiałe, jednak wiedzionej lojalnością poprowadził swoich ocalałych braci, do piramidy, a Magnus przywrócił normalny upływ czasu. A my się w tym momencie zatrzymamy. Ponieważ wielki czarnoksiężnik Wojciech zakończył na dzisiaj, a, znaczy w tym momencie, czytanie tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. A, szukajcie tam nowych odcinków, będą na pewno w najbliższym czasie na YouTubie. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć, czytał Wojtek.